Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski. Mam ogromną przyjemność zaprosić Was do obejrzenia i wysłuchania astrologicznego raportu na ten listopadowy, świąteczny tydzień, dlatego że mamy Święto Niepodległości we wtorek. Tak nietypowo, z nietypową pogodą, bo z reguły o tej porze roku są tak zwane zgniłe wyże, czyli taka pogoda, gdzie teoretycznie jest pogoda stabilna. No właśnie to jest też ciekawe. Kiedy słońce jest w Skorpionie, jest w znaku stałym. Znaki stałe w astrologii. Podział na grupy znaków, między innymi byk, lew, skorpion właśnie i wodnik. Podczas gdy słońce jest w znakach stałych, pogoda jest najbardziej stabilna, najbardziej przewidywalna. W listopadzie ta przewidywalność jest trochę taka specyficzna, no bo teoretycznie właśnie te wyże są. Czyli latem byłoby bardzo ciepło, sucho, słonecznie, a w listopadzie ta pogoda, tak zgniwane, zgniłe wyże, dominuje taka właśnie wilgotna, niskie chmury, mgły, czasem mrzawka i przy słabym wietrze, czyli te takie właśnie ten smog taki wiszący. Więc ta stałość w ten sposób się przejawia, tak skorpionowo właśnie, trochę ponuro. No ale akurat dziś jest ładnie. No ta pogoda się jednak będzie zmieniała w stronę tych zgniłych wyżów typowych. Wydarzeń w tym tygodniu takich bieżących w zasadzie jest bardzo mało, w zasadzie tylko jedno. Ważne, ale jedno. Mianowicie właśnie we wtorek, w Święto Niepodległości, Jowisz na 4 miesiące wkracza w ruch wsteczny, w retrogradację. Retrogradacja Jowisza, bo on teraz retrograduje, porusza się ruchem wstecznym w raku, w znaku raka, więc ta jego retrogradacja będzie symbolizowała odwrót takich tendencji, które z Jowiszem kojarzymy. I co się może dziać w związku z tym? Jakie tendencje mogą nam się manifestować czy ujawniać? Retrogradacja Jowisza, generalnie w ogóle retrogradacje w astrologii reprezentują, tak jak Merkurego teraz, reprezentują taką sytuację, gdzie planeta działa tak trochę nieefektywnie, bardziej w skomplikowany sposób, czasami ujawnia jakieś negatywne cechy, jakieś nawet i dysfunkcyjne swoje cechy. Takie, no generalnie mówimy o uszkodzeniach, mówiąc językiem astrologii klasycznej. I to uszkodzenie Jowisza może się przejawiać w postaci na przykład tendencji do tego, że wielu rzeczy nam się nie będzie chciało, popadanie w marazm, wygodę, przyjemność, nadmiarowość, dużo złego jedzenia, alkoholu, używek, trudność, takie prokrastynacje, przeciąganie wielu rzeczy, że nam się wielu rzeczy nie chce, ale może być też tendencja jakby przeciwna w drugą stronę, czyli na przykład za dużo, za bardzo, Takie desperacyjne zachowania, nadopiekuńczość. I tego typu rzeczy mogą się przejawiać. Oczywiście nie u każdego, wiadomo, ale u osób, które mają takiego bardziej aktywnego Jowisza, no to te tendencje mogą się przejawić. Ze względu na to, że tylko jedno zdarzenie, ale przy okazji bardzo wiele się przecież rzeczy dzieje w astrologii, na niebie bardzo intensywnie. Ci, którzy oglądali listopadową moją prognozę na listopad, tą taką, wiecie, miesięczną, zachęcam Was, żeby sobie zerknąć na tą listopadową prognozę miesięczną. Ci, którzy tego nie uczynili, to pamiętacie, że ja omawiałem wiele figur, które widać na niebie. Licznych takich układów bardzo mocnych, ważnych. I dwie takie teraz w tej chwili szczególnie przyciągają naszą uwagę. Pierwszą jest trapez, czyli ta ścięta piramida, taka figura, o której już wspomniałem, mówiłem wielokrotnie, opowiadałem o niej. Pojawiała się ostatnio. Ona jest związana z bisekstylem, układem trzech planet pokoleniowych, które tworzą bardzo taką harmonijną figurę podwójnego trójkąta. No i ten bisekstyl, do tego bisekstyla dołączamy sobie jeszcze Jowisza w raku. No i nam się robi właśnie taki specyficzny trójkąt, taka ścięta piramida, którą nazywamy bisekstylem, podwójnym sekstylem. I jak połączymy to wszystko, robi się trapez. I ten trapez, czyli ta ścięta piramida, jest harmonijną figurą, szczęśliwą, pomyślną, niosącą optymizm, niosącą pozytywne tendencje, pozytywne wpływy. I te pozytywne wpływy, jak one się będą dla nas przejawiały w naszym życiu? No na przykład przez tendencję do takiego, no, na przykład optymizmu, pozytywnego myślenia, tendencję do zachowań sugerujących taką, no, nadzieję, że wszystko będzie dobrze, że wszystko się ułoży, że sprawy pójdą w dobrym kierunku. Czyli generalnie taka tendencja, powiedziałbym, pozytywnego patrzenia na świat i stabilizacji, bo przecież z tym kojarzymy tę figurę, ze stabilizacją, z takim poczuciem równowagi, z poczuciem pewnego rodzaju przewidywalności, którą ona niesie. I więc dlatego dla wielu osób to będzie coś bardzo dobrego, bardzo pozytywnego i tego się trzymamy, żeby ten pozytywny wpływ był zauważalny w naszym życiu i w naszej codzienności, bo nam bardzo pozytywnych rzeczy brakuje w tym zalewie tych negatywnych informacji. No i jeszcze jedna figura, też bardzo dobra. Wielki trygon wodny. Neptun z Saturnem w rybach w końcówce, bo teraz retrogradują. Słońce z Merkurym tutaj tak trochę na przemian w Skorpionie oraz Jowisz w Raku tworzą układ pięknego bardzo trygona wodnego, który też niesie dużo optymizmu, dużo pozytywnych energii, dużo nadziei, której też nam bardzo, bardzo potrzeba w tych trudnych czasach, więc Dziwne, prawda? Listopad, ponury miesiąc, skorpion, jakieś negatywne informacje, negatywne rzeczy kojarzymy z nim. Oczywiście to bzdura, bo skorpion nie jest ani złym, ani dobrym znakiem, jak każdy. No ale taki czas w naturze, melancholijny, w pewnym sensie taki trochę zadumany. A tutaj te pozytywne wieści. No widzicie, to jest też często zaskoczenie. Może się zdarzać w życiu, że czasem dobre wieści przychodzą w specyficznych okolicznościach. Przypominam, że przecież to jest czas, gdzie dużo pytacie, bardzo dużo pytacie o prognozę na rok 2026, ta niebieska książeczka. Pytacie o nią bardzo często. No i właśnie od dzisiaj rusza przedsprzedaż. Przedsprzedaż na horoskop na 2026. Wydaję go już blisko 30 lat. Znaczy nie ja osobiście wydawałem go wcześniej. Wcześniej go wydawało inne wydawnictwo. Teraz zacząłem sam wydawać od 3 lat. Zaczęliśmy wydawać, więc zaczęliśmy wydawać te przepowiednie dla Polski, świata i znaków Zodiaku. Już rusza przedsprzedaż. Fizycznie dotrze do Was na Mikołaja, więc te osoby, które teraz w przedsprzedaży kupią, do Was w pierwszej kolejności właśnie dotrą. Czyli zapraszam. A jak już kupujecie prognozę na 2026, warto dorzucić do tego astrokalendarium. Razem będzie taniej w przesyłce, bo za jedną przesyłkę płacicie za jedną przesyłkę dwie rzeczy od razu. Może coś dorzucicie od razu, no bo listopad jest znakiem wróżb, znakiem przepowiedni, dlatego zachęcam Was wszystkich do tego, żeby teraz wykorzystać ten czas na zajrzenie do sklepu na solarius.pl, do tego, żeby się przyjrzeć, zobaczyć, że pewne ciekawe oferty się szykują. Są teraz akurat dobry czas na to, żeby się zainteresować różnymi ciekawymi gadżetami związanymi z tarotem, z wróżbami. Kurs tarota dla początkujących w atrakcyjnej cenie. Karty, książki do końca listopada i 28 listopada, jak co roku, wieczór wróżb andrzejkowych. 4-godzinny, fantastyczny warsztat, połączony z zabawą, trochę treningiem psychologicznym, dlatego że to nie jest dla wróżek. Oczywiście zapraszam wróżki, zapraszam wszystkie osoby, które profesjonalnie się zajmują wróżeniem i tarotem, ale to może być też fajna okazja dla ludzi, którzy chcą potrenować, pobawić się trochę kartami. Fajna rzecz, fajna przygoda, fajne doświadczenie, zwłaszcza takich, którzy nigdy niczego takiego nie robili. I to jest właśnie najfajniejsze. Osoby, które nigdy nie dotykały się kart, nie wróżyły, ale strasznie ich ciągnie, mogą przetrenować, zobaczyć, że podświadomość po prostu jest fantastycznym narzędziem. Dziękuję serdecznie, zapraszam do sklepu na solarius.pl. Przypominam, rozpoczynamy przedsprzedaż na prognozę na rok 2026. Zapraszam serdecznie do sklepu. Zapraszam w sobotę na astrologiczny komentarz tygodnia.